Hej moi drodzy, tutaj Keitah. Dzisiaj kolejny filmik z serii Tygodniowe słownictwo koreańskie. Jej! Zanim zaczniemy, to jedna ważna informacja. Więc tak, w zeszłym tygodniu było o jedno słówko mniej. Kiedy mówiłam, niestety jakoś przeoczyłam je, dlatego zaczniemy od niego dzisiaj w tym tygodniu. Więc tak, to słówko to jest kohyang. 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 To jest inaczej miasto rodzinne, miasto, w którym się urodziłam. Podobno dla Koreańczyków jest to bardzo ważne. I zawsze pytają właśnie, jakie jest twoje miasto rodzinne. I miasto rodzinne to jest właśnie Kohyang. Kohyang. I to tyle. Znalazło się to w słownictwie na Quizlecie, ale w filmiku tego nie było, więc wolałam od tego zacząć. Teraz przechodzimy za to do słówek, do słownictwa, które jest już przeznaczone na ten tydzień. Okej, więc tak, pierwsze słówko na dzisiaj to jest nendziango. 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 I to oznacza inaczej, tak, jasne. I to oznacza lodówka. Nendziango. Nendziango. Następnie to jest akurat typowy konglish, czyli mamy copy. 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 Nie oznacza to kopia, ale właśnie kawa, czyli copy. Copy. Przydechowe K i przydechowe P. Krótkie O. Następnie mamy hotel. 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 Czyli praktycznie kolejny konglish, który oznacza, no jak można się domyślić, hotel. Dalej, to jest Kanada. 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 I to oznacza, jak można się domyśleć, Kanada. Czyli taki praktycznie pierwszy dzień same konglisze. Dalej, to jest 은행, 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 은행. I to oznacza bank. 은행원 to jest za to pracownik banku. 은행, 은행. Potem mamy 그늘. No, nie ukrywam, to jest też słówko wzięte z piosenki Super Junior Devil. Czyli 그늘 oznacza cień. 그늘. Potem dzień drugi i zaczyna się to od słówka gwiazda. Gwiazda po koreańsku to jest 별, 별. Oznacza to po prostu gwiazdę. Gwiazdę na niebie, 별, gwiazda. Następnie mamy słówko zawstydzony i to jest po koreańsku 부끄럽다, 부끄럽다, 부끄럽다. I to oznacza zawstydzony, to be embarrassed z angielskiego. Potem mamy 미래, 미래. I to jest przyszłość w języku koreańskim. Podobnie jak w japońskim, tylko że tam jest mirai, a tu mamy 미래, czyli 미래, przyszłość. Następnie mamy 지하철, 지하철, 지하철. I to oznacza metro. To coś, co jeździ pod ziemią, czyli 지하철, metro. 지하철, 지하철, metro. Następnie mamy słówko 소, 소. I to oznacza krowę. To coś, co się pasie na łąkach. Krowa. 소. Teraz przypomniała mi się taka drama o dziewięcioogonowym liście. I właśnie tam była dziewczyna, która ciągle chodziła i mówiła, że chce jeść wołowinę. Wołowina, to jest tak by the way słówko na kolejny tydzień, to jest 소고기, 소고기, 소고기. I ona ciągle mówiła, że bardzo chce wołowinę, że chce zjeść wołowinę.
Czyli 소고기 oznacza wołowinę, bo samo 고기 oznacza mięso. Czyli 소고기 wołowina, 소 krowa, 고기 mięso. Następnie mamy 침대, 침대, 침대. I to oznacza łóżko, to na czym śpimy. 침대, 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 łóżko. Następnie słówko, które nie wiem, czy przypadkiem już nie było, ale za to głowy nie daję. I to jest 의사, 의사. I to oznacza lekarz. Trochę tak naprawdę z mojego zeszytu, ten, który pokazałam w filmiku o moich sposobach nauki języka koreańskiego. Często się tam słowa powtarzają i nie wszystkie wychwytuję, więc jakby coś takiego się działo, to proszę, nie denerwujcie się. Więc tak, 의사 oznacza lekarz. Następnie mamy 나무, 나무, po prostu 나무. I to oznacza drzewo. 나무, drzewo. 나무, drzewo. Potem kolejne słówko z języka angielskiego, czyli computer, computer. Computer oznacza komputer, jak można się domyśleć. Computer to komputer po koreańsku. Ok, potem mamy jedno słówko, za które, przepraszam, nie ręczę wymową, bo tak, jeśli powie się przez krótkie ty, czyli to podwójne, to wtedy oznacza córkę. Za to jeśli powie się przez zwykłe, takie normalne ty, to wtedy oznacza księżyc. Więc ja tego nie wypowiem, naprawdę, przepraszam. Naprawdę, jeśli chodzi o wymowę, to zawsze polecam stronę forvo.com. Więc naprawdę, nie sugerujcie się czasami moją wymową i jeśli nie jesteście pewni, to sprawdźcie proszę na forvo.com. Ale idziemy dalej. 행복하다. 행복하다 oznacza szczęśliwy. To jest to samo, co było w poprzednim filmiku ze słowem 시작하다. Kiedy k i h jednocześnie jak się spotykały, to wymawiało się jako przydechowe k. Czyli 행복하다 oznacza szczęśliwy, być szczęśliwym. Bo samo 행복 oznacza szczęście. 하다 robić. Następnie mamy przeciwieństwo tego, czyli 슬프다. 슬프다. I 슬프다 oznacza smutny. 슬프다, smutny. 슬프다. 슬프다 oznacza smutny. Następnie mamy słówko, które wspomniałam tak przy okazji. To jest 여행하다. 여행하다. 여행하다 oznacza podróżować, bo samo 여행 oznacza podróż. 하다 robić, czyli 여행하다 podróżować. Następnie mamy życzyć, gratulować. I to po koreańsku jest 축하하다. 축하하다. Na przykład kiedy chcemy życzyć komuś wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, to mówimy 생일 축하해. 생일 축하해. 생일, bo to są urodziny, 축하해, no bo tak to się wymawia, 축하해. To jest podobna zasada co wcześniej, że k i h łączy się w k przydechowe. Będę to powtarzać, bo ludzie często o tym zapominają. Czyli 생일 축하해 oznacza wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. 생일 samą urodziny. 축하하다 oznacza gratulować, życzyć. Idziemy dalej. 아마. 아마 oznacza prawdopodobnie. To jest słówko wzięte z książki 2000 podstawowych słów koreańskich. Książka w języku angielskim, ale już powiedziałam tytuł po polsku. I tam, nie ukrywam, są słówka przydatne, bo naprawdę one się pojawiają potem w tekstach, w rozmowie koreańskiej, więc książkę polecam, takie by the way. Czyli 아마 oznacza prawdopodobnie. 아마. Następnie mamy pytanie, to jest 언제, 언제.
언제. I to oznacza kiedy. Kiedy usuniemy to ny i będzie odzie, to wtedy będzie oznaczało wczoraj. 언제, kiedy. 어제, wczoraj. 언제, 언제, wczoraj. Dzień kolejny. Więc tak, zaczyna się to od słówka 그냥. 그냥. To jest słowo, tak by the way, które bardzo często pojawia się na koreańskim Instagramie i oznacza ono tylko po prostu. 그냥. 그냥. Tak po prostu. Tak po prostu, po prostu normalnie, zwykle. Dalej mamy coś, co ja bardzo lubię jeść, czyli pizza. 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 Dalej mamy słówka podstawowe, takie, które zazwyczaj uczy się przy nauce Hangula. I to jest oi, oi, oi. Tak zabawnie to brzmi takie oj, ale to bardziej jest oi. I to oznacza ogórek. Długie o, krótkie i. Tak naprawdę jest jedno tylko i. Czyli oi oznacza ogórek. Potem mamy ai, ai. I to oznacza dziecko. W języku koreańskim to oznacza dziecko, w języku japońskim to oznacza miłość. Zabawnie, prawda? Potem mamy nuna, nu, na, nuna. I to jest starsza siostra. Po prostu taki termin, który oznacza starszą siostrę. Kwestia jest tylko taka, że ten termin może wykorzystywać tylko chłopak, czyli chłopak może powiedzieć nuna. Za to dziewczyna do starszej siostry powie onni. Moja przyjaciółka do mnie pisze często onni. Jest właśnie rozróżnienie, jeśli chodzi o te terminy. I myślę, że jak ktoś ogląda dramy koreańskie, to jest to już raczej znane pojęcie, takie rozróżnianie tych terminów. Kto, co, jak, na kogo mówi. Czyli nuna to jest starsza siostra, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mówi to chłopak. Nuna. Potem mamy ori. Ori. I to oznacza kaczka. A podobnie jak z oi. Tylko tutaj mamy zamiast i mamy ri. Ori. Ori. Dzień następny. Teraz mamy słówko miri. Miri. I to oznacza in advance z angielskiego. Miri in advance. Miri. A, by the way, radzę nie mylić tego z mire, bo mire to jest przyszłość, miri in advance. Trochę podobne, ale wolałam wspomnieć. Następnie mamy omona. Omona. I tego radzę raczej nie mylić ze słówkiem omoni, ponieważ omoni to jest mama. Omona to znaczy takie bardziej oh my, oh my god. To jest jeden ze sposobów, jak to powiedzieć. Dzisiaj oglądałam chyba z 10 filmików, jak powiedzieć oh my god in Korean. Nie ma to jak mieszanie się języków <laughs> obcych na wizji. I omona to jest jeden ze sposobów właśnie. Dalej mamy słówko tari. Tari. I to oznacza noga. Dalej mamy moja. Moja. I to oznacza czapka, kapelusz. Koreańska wersja słówka boshi z języka japońskiego. By the way, często wspominam o japońskich wersjach, bo mówiąc koreańskie wersje, tak naprawdę uczę się też japońskich od razu. Albo przynajmniej staram się je przypominać i to często mi chodzi też po głowie. Czyli tak, moja jest po koreańsku, boshi jest po japońsku. Potem mamy kang. Kang. I to oznacza rzeka. Czyli kang oznacza rzeka. Kang. Następnie mamy słówko na szczeniaczka, małego pieska, to jest kanaji. Kanaji.
Nie mylić z Kanadą. Kanadzi. Potem ostatni już dzień to jest, zaczyna się od słówka se. Se, który oznacza albo ptak, albo nowy. Czyli tak, se z tym e, a, e, to oznacza ptak nowy. Se. Se. Następnie mamy słówko ke z tym samym rodzajem e i to oznacza piesek, czyli dorosłą wersję Kanadzi. Ke. Następnie, chyba po raz trzeci z kolei powiedziałam następnie. Moje ulubione zwierzę to jest jołu. Jołu. I to oznacza lis. Proszę, nie pytajcie mnie, czemu lubię lisy. Po prostu kocham je. Następnie mamy Yuri. I podejrzewam, że wiem, co teraz pomyślałeś lub pomyślałaś, ale nie, Yuri to oznacza szkło w języku koreańskim. Nie to coś zboczone, ale szkło, po prostu szkło. Yuri. Yuri. Następnie to jest słówka myeonham. Myeonham. I to słówko oznacza wizytówkę. To jest takie trochę zabawne, bo myeong to jest klasyfikator na ludzi w języku koreańskim, a ham, nie ukrywam, kojarzy mi się ze słowem po prostu naszym polskim słowem ham. A więc ludzki ham to wizytówka, no można pokombinować z tymi skojarzeniami. Wow, teraz jak patrzę na listę, zostało nam kolej ostatnie słówko. Więc tak, wici, wici, trochę przypomina Witcher, The Witcher, ale wici oznacza miejsce, lokalizację. Wici, miejsce, lokalizacja. Okej, moi drodzy, dziękuję Wam, że wytrzymaliście ze mną w tym filmiku, jeśli wytrzymaliście. I cóż, miłej nauki!